Kolejny dzień, kolejny, kolejne zmagania życiowe. O, dzień dobry. Przepraszam, tak wchodzę, ale dzień dobry. Chyba, chyba, chyba jak mi jeden sąsiad też mówił, to się chyba to, to rzędę prowadziłem.
Nara.
No to co, co pan tutaj robi?
Ja jeszcze idę dżemkę.
Nie no, panie, wstawaj pan.
Ja idę dżemkę, nara.
Ja, ja idziemy, dobra, to ja idę, on, on poszedł drzemkę i chyba rzeczywiście nowy, bo nie wie, gdzie się stawia rowery. A dzisiaj praca u pana Krzysia. Dostanę hajs po odcinku, ale za każdy stack, czyli tak naprawdę mogę sobie wziąć tyle i potem to podliczę i potem ja sobie to dam po prostu. I potem za każdy stack tego sobie podliczymy, bo to ma ile? To ma chyba też trzy. Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć razy trzy to jest dwadzieścia siedem. No, czyli dwadzieścia siedem staków jak na razie przeniosłem. Tak naprawdę możemy to zacząć tak przenosić. I to będzie raczej duży zarobek. I myślę, że w następnym odcinku zaczniemy przenosić te paczki, popro-, za-, za-, przenosić je do domu, gdzie też w ogóle jest jedna ważna rzecz. Zrobili w końcu przebudowę tego... Tego, tego. Jak to się nazywa, no. Sorry. Zrobili w końcu przebudowę te, ten, jak to się nazywa, no. Tego boiska. O, dzień dobry.
Kurde. Dzień dobry. O ja.
Co pan pił?
A co tu? Co się dzieje?
To moje.
Jakie dostałem?
No dostawy, panie. To moje wszystko.
I po co tyle serów?
No bo to na zapiekanki, bo tu jak pan wejdzie, wiem, że tu są dostawy, ale dobra, to się wniesie później, bo tu trzeba zrobić magazyn. Są zapiekanki i on musi robić zapiek-, pan, i pan Krzysiu musi robić zapiekanki.
Aha, to mój. Get out. Ała.
Pan chyba trochę się łamie. Yy, dobrze, ja tylko...
Do widzenia.
A do widzenia.
Ja tylko szybko sobie przeliczę, ile mi wychodzi na kalkulatorze. To jest dwadzieścia siedem razy, yy, razy trzy to jest osiemdziesiąt jeden złotych mi za dzisiaj wychodzi. <clears throat> Ja sobie to dam po odcinku. Myślę, że teraz czas pojechać, bo podobno coś się zadziało. Co pan robi?
Nic.
Aha, dobra. To dopóki się nie spotkamy. Może jakiś nowy sąsiad. No, witamy w Olsztynie. Ol, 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 wszystko Sztyn, który dom za tysiąc złotych. Czy mamy dom za ty...
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, tu coś, tu coś jest, halo. Bankomat.
U.
O, bankomat. A tu? Tu jest... Kto to jest? Pan Maciek. I pan Maciek... O Boże, jakie to wszystko drogie. A za pięć stów jest bike. To mogę w sumie <clears throat> na niedługo kupić. Okej, tu się chyba jakieś pokazy dzieją, jak mogę to zebrać. Tu się chyba jakieś...
A co to?
Nie wiem, to, to chyba coś huczne, huczne, hucznie coś świętują w Olsztynie. A tu mamy... Stacja. Stacja benzynowa.
O, jest.
A, ale reklama! Aż mi się chce tu przyjść.
Reklamy.
Widzę, że mechanizm jeszcze nie do końca zakryty, ale dobra. Dzień dobry, za pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt cztery złote za, znaczy dwieście sześćdziesiąt cztery złote za,
Ile?
za pięćdziesiąt litrów. Trzeba to tak odkrąż-, obkrążyć. No fajnie, trochę taki, taki szybki wstępik do tego, co się prawdopodobnie będzie działo jutro. Chociaż w sumie skoro ja sam robotaju, no to sobie wezmę. Podobno przez to, że mamy dodatkowe, przez to, że mamy trzy osoby, to dostawa jeszcze będzie jutro prawdopodobnie. Bo przez to, że jednej osoby nie było, no to po prostu stwierdzili, że dobra, damy tam trochę jeszcze tam te trzy rzeczy do dostawy dla, in-, dla tej drugiej osoby. No i myślę, że w dwa dni uda nam się zarobić niezły pitos. Jak to mówią.
Panie, nie, nie w mój rower!
Czemu?
Pan, pan go psujesz i tyle.
Mam to gdzieś.
Dobra, ja...
Pana przyjadę.
Ła! Panie! <clears throat> Zobaczymy, co pan będzie gadał, jak pan wyląduje na policji. Boże, jutro trzeba do Olsztyna jechać. Również.
To się nigdy nie stanie.
Co pan? Co pan robi? Jak się nigdy nie stanie? Zawsze się może stać. Panie, jeden telefon już pana nie ma. A czy może pan zostać tam z grzywną, ale to mniejsza. Dobra, no w sumie... W ogóle pan Krzysiu mi pozwolił wejść tutaj po schodach do swojego do- domu. Trochę taki, taki zrzędły ten klos. Dobra. Mam coś ciekawego? Dobra. Nikt nie zauważy.
A proszę pana, co tam się stało?
A to, to moje, to mo- moja własność.
Co tam było? Czemu tam jest taka dziura?
Nie ma. <laughs>
Jest taka dziurka tam. A co pan pije? Mm.
No, piję na skok, bo ćwicz, ćwiczę do turnieju koszykarskiego.
Pan pograć? Okej, ja też.
<laughs> A co to? Dobra, nie będę...
Niech pan zobaczy, jaki ja pro.
O, ale pan rzucasz?
A.
Dobra, muszę... Dobra. Ja ćwiczę, ponieważ pan zobaczy, tutaj jest napisane,
Wiem, wiem panie, wiem co jest napisane.
że drugiego jest, czekaj, a który jest? Boże. Y... Dobra, sto sześćdziesiąt złotych zrobiłem. Chwila, panie, jest dwudzie- dzisiaj jest dwudziesty piąty, czyli pięć, dwa... Kurde, tam pan.
Niech pan mi kupę odda.
pięć... Chlebeł.
Ja już się streningowałem.
Brat się, ziomek to się streningował.
O, chleb! Dziękuję panu za darmowy chleb.
No bo nie wiem, pojawił się jakoś.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Jak widzicie, zostało jeszcze sześć, osiem dni do turnieju. A ja rzucam trójki niezłe. I to podobno już się dowiedziałem, że to ma być turniej jednak jeden na jeden, bo nie ma aż takiego, bo dosłownie w tym, w, w tym, w tej miejscowości mieszkają trzy osoby na krzyż, a nikomu z bogatszego miasta się nie chce przyjeżdżać. Dobra, spróbuję. <clears throat> Nie no, i tak bez lepszego skoku to i tak dobrze wychodzi. Dobra, więc myślę, że możemy zakończyć ten film spektakularnym życiem, spektakularnym siedzeniem pod śmietnikiem. Więc dobra, widzowie.